Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja Zawsze Dziewica, ut unum sint, czyli aby byli jedno. Postanowiliśmy razem z Sebastianem założyć wspólny kanał, który będzie miał za swój główny punkt honoru i cel dalej rozpowszechniać treści katolickie, w tym zasypionym wszelkiej maści herezją, ateizmem i patologią w internecie. Będziemy wam tutaj podawać nic innego jak to, co sami otrzymaliśmy, tradidi et quod accepi tradere, czyli po prostu będziemy dawać czysty przekaz katolickiej wiary. Jeżeli ktoś jest zainteresowany tym, jak od zawsze Kościół wierzył, jak od zawsze Kościół potępiał następujące heretyckie nurty, bo także te tematy w perspektywie chociażby wydarzeń dziejących się w Kościele będą poruszane. Zapraszam do oglądania i przede wszystkim do subskrypcji.
Laudetur Jezus Chrystus, witajcie w Chrystusie Panu. Unum in Christo. Jedno w Chrystusie. Doszliśmy do takiego momentu, gdzie razem, wspólnie z Adrianem Żalejko podjęliśmy decyzję o tym, ażeby utworzyć dla Was, również i dla nas, wspólny kanał, który by zajmował się stricte czystym przekazem nauki Kościoła katolickiego. Zapraszamy do subskrypcji kanału, tak zwanego studia na YouTube pod nazwą Święty Kościół Katolicki Powrót do Tradycji. Czymże będziemy się tam zajmować? Ano właśnie. Oczywiście będziemy też naświetlać czasy współczesne, to co się dzieje w Kościele Rzymskim, w Watykanie, to co się dzieje w Kościele Polskim, informując Was o tym wszystkim, co się zadziało. Ale to nie tylko to. Będziemy Wam, moi drodzy, przekazywać doktrynę.
Począwszy przecie od Pisma Świętego, aż po tradycję apostolską i tradycję poapostolską, aż do czasów współczesnych. Zajmiemy się patrologią, czyli ojcami Kościoła, później doktorami Kościoła. Zajmiemy się przecież historią Kościoła. Od samego zarania, od samego początku. No właśnie na przykład chociażby kwestia synodu trupiego w 897 roku. Zajmiemy się również kwestią Honoriusza I, Paschalisa i tak dalej, i tak dalej. Będziemy przekazywać to wszystko, co nam zostało przekazane i to wszystko, co Kościół nam przekazał poprzez swoją naukę, upatrując w nim tylko i wyłącznie osobę Jezusa Chrystusa. Bo przecież wiemy, że Jezus Chrystus przekazał swoje słowo, swoją naukę tylko i wyłącznie pod autorytet Kościoła katolickiego. Zajmiemy się również, moi drodzy, przypomnieniem jakże pięknego dzieła świętego Tomasza z Akwinu, skupiając się na filozofii scholastycznej oraz teologii scholastycznej. Przecież to jest autorytet doktrynalny. Zajmiemy się również kwestią mszy świętej świętego Piusa V, tak zwanej mszy świętej wszechczasów. Jakże bardzo pragniemy zachęcić Was do uczestnictwa we mszy świętej wszechczasów, ażebyście sobie przypomnieli, że w tym trwał Kościół. Na tej mszy wychowało się wielu świętych. A zatem też również zajmiemy się również, moi drodzy, encyklikami, czyli wykazem magisterium Kościoła, ponieważ będzie potrzebny komentarz z naszej strony, ale i również od znamienitych teologów Kościoła katolickiego, ponieważ my sami nie możemy sobie interpretować, jak dobrze wiecie, po swojemu. Zajmiemy się, moi drodzy, tym wszystkim, aby karmić was źródłami, fundamentem i przede wszystkim ukazywać Jezusa Chrystusa, który założył swój Kościół, jedyny, prawdziwy, święty, apostolski i powszechny.
Extra ecclesiam nulla salus. Oraz żyć według prawa. Salus animarum suprema lex. To jest też, moi drodzy, bardzo ważne. Będziemy również zachęcać Was do wspólnej modlitwy, ażeby budować w sobie, w swojej duszy życie wewnętrzne. A zatem też należałoby, moi drodzy, czytać lektury duchowne, co też będzie miało to, moi drodzy, miejsce na naszym kanale. Będziemy Wam przedstawiać również katechizm katolicki od samego początku, skupiając się tylko i wyłącznie na przekazaniu zasad wiary katolickiej. Postaramy się, moi drodzy, ażeby ten przekaz był zrozumiały dla wszystkich, dla ludzi prostych, jak i dla ludzi zaawansowanych w wiedzy doktrynalnej. Czy ktoś jest gorszy ode mnie, od Adriana, czy od kogoś innego? Moi drodzy, nie. Każdy z nas, czy to ja, czy Adrian, potrzebujemy odświeżyć, poczytać na nowo poszczególną naukę katolicką, ażeby również was tym wszystkim zarazić. Tak, abyśmy rzeczywiście byli unum in Christo. Zapraszam do subskrypcji, zapraszam do komentowania, zapraszam do zapoznania się z poszczególnymi treściami, które już niedługo wystartują. Po prostu zostaną przekazane Wam. Już nie będę aż tak, moi drodzy, wspominał, ale zajmiemy się również kwestią objawień. Fatima, Lourdes, La Salette i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście mówimy tutaj o zatwierdzonych objawieniach, chociaż one dla wiary nie są potrzebne. Z czasem również przejdziemy do prawidła życia chrześcijańskiego. Tak, ażeby każdemu z Was według stanu przekazać właśnie prawidłowe życie chrześcijańskie, jak ono powinno wyglądać według poszczególnego stanu. Czy to stanu kapłańskiego, stanu małżeńskiego, stanu wdowiego i tak dalej. Jeszcze raz gorąco zachęcam, moi drodzy, do subskrypcji naszego kanału Święty Kościół Katolicki. Powrót do tradycji. Zapraszamy do wspólnego przebywania razem z nami w Chrystusie Panu naszym. Pozdrawiam w Chrystusie Panu.